Nazywam się Rafał Galewski, jestem synem Kazimierza Galewskiego, który tutaj właśnie w tej, w tej kamienicy miał zakład, zakład szewski i prowadził go od końca lat pięćdziesiątych do początku lat dziewięćdziesiątych, czyli tak czterdzieści lat. Kamienica, kamienica nie była tak, tak piękna jak teraz. Tu po środku był, był korytarz, który, który oddzielał warsztat i sklep ojca, a po drugiej stronie był, był sklep bodajże z drogerią, aczkolwiek te branże tam się, tam się zmieniały. Jak się wchodziło na wprost, wchodziło się na schody i szło się na piętro. Ta rodzina mieszkała właśnie do góry na, na takim poddaszu. No, co tu powiedzieć, no, była taka, taka szara. Natomiast tutaj ojciec prowadził warsztat i moja mama, z uwagi na to, że kiedyś popularność butów, które produkował ojciec, była bardzo duża, tutaj zatrudniał do czterech, do czterech czeladników i moja mama zawsze rano ze mną szła tutaj i spędzałem całe, całe tutaj do południa z mamą. Mama wtedy obsługiwała klientów, pilnowała, pilnowała warsztatu, natomiast ojciec jak prowadził ten, ten interes, no to albo jeździł do cholewkarzy, bo przykładowo cholewkarze to nie byli tutaj, tylko gdzieś też w okolicznych tu miejscowościach, po, cholew, po cholewki, zawoził im skórę, także, także zawsze był, był zajęty i był w ruchu. Natomiast mama była tutaj na miejscu ja, i ja tutaj byłem i tak naprawdę drugim moim takim podwórzem i miejscem zabaw to była ta kamienica, tutaj właśnie to, to podwórze, jak i również rynek. Byłem do ratusza, to warsztat był po lewej stronie. Było takie wąskie, wąskie wejście w postaci, w postaci drzwi i była taka, taka poschoda na, na schodach gablota z, z obuwiem i to pomieszczenie, ono się jak klin rozszerzało. Z przodu był, był sklep i, i było miejsce do obsługi klientów, czy, czy jak klient przyjeżdżał, również ojciec brał, brał miarę, bo ojciec produkował, produkował buty i oprócz, oprócz tej produkcji również, również naprawiał.
Jeszcze oczywiście mógłbym jeszcze też powiedzieć, że ojciec robił bardzo takie eleganckie buty, tak jak dzisiaj można by było powiedzieć, nieraz kupują eleganccy mężczyźni ze skóry. Teraz takie, no one są z, z prawdziwej skóry i wtedy właśnie ojciec takiej, w takiej tutaj manufakturze takie, takie buty robił, takie, takiego typu garniturowego. Dodam, że bardzo częstymi klientami ojca byli cyganie, którzy właśnie w takich butach chodzili. Takie buty to były na, buty na wzór taki przedwojenny, że one były dwukolorowe, z, ze skóry lakierowanej i takie różne połączenia, kolor wiśniowy z kolorem białym, nie? Oni kochali się w tych butach i, i ojciec właśnie takie, takie buty robił, jak i również robił szpilki dla, szpilki dla kobiet, kozaczki z prawdziwej, z prawdziwej skóry. I no to też był taki okres, że była też bardzo duża popularność takich, takich butów, ponieważ nasz przemysł wchodził w takie buty przemysłowe, sztuczna skóra, sztuczne, sztuczne podeszwy. Oczywiście też robił ojciec na gumowych podeszwach, ale właśnie słynął z tych właśnie takich butów, butów tu eleganckich. Z, z biegiem czasów też coraz mniej już było takich zamówień i, i później już przed emeryturą bardziej skupiał się na, na naprawie butów niż na produkcji. Że też w tym, w tym miejscu powstawały buty, w których ja chodziłem. Nie wszystkie, nie wszystkie akceptowałem jak młody, dorastający, dorastający człowiek, ale ojciec też od czasu do czasu spełniał moje, moje życzenia i pamiętam w latach siedemdziesiątych z moim przyjacielem, jako młodzi, młodzi dorastający chłopcy, razem czytaliśmy, czytaliśmy książki, razem chodziliśmy do kina i między innymi byliśmy na filmie Gorączka sobotniej nocy. I pamiętam, że wielkie wrażenie na nas ten film wywarł, łącznie z tym, że zaczęliśmy chodzić jak Travolta, ubierać się jak Travolta i, i pamiętam wtedy również ojciec na wzór zrobił mi pierwsze, pierwsze kowbojki, pierwsze obcisłe dżinsy i Niestety już tych, tych kowbojek już nie mam, bo, bo się rozleciały. Natomiast z uwagi na to, że w, w wieku też kończyłem chyba szkołę, szkołę podstawową, moim sąsiadem był bardzo znany tutaj w Jarocinie Tomasz Wieliński, który, który przed wojną, przed wojną był, powoził konie u, u Radolina. Natomiast, natomiast później całe życie zajmował się hodowlą koni, a że ja akurat konie były moją pasją i właśnie u niego pierwsze, nabyłem pierwsze umiejętności jazdy konnej. A do tej jazdy konnej były był potrzebny określony, określony strój. Wtedy, wtedy nie było takiego przemysłu jak teraz, takiego hipicznego. No i między innymi też były potrzebne, potrzebne buty do jazdy konnej i właśnie tego typu buty robił też mój ojciec, ewentualnie jego, jego czeladnicy na potrzeby właśnie i mojego sąsiada, pana Tomasza Wielińskiego, jak i również takie buty zrobił, zrobił mi do jazdy, do jazdy, do jazdy konnej. Jak studiowałem, to, to też zacząłem się, zacząłem się interesować i, i potrafiłem, i do dzisiaj potrafię, potrafię naprawić, naprawić buty. Natomiast no już się tym nie zajmuję, nie? Z, z uwagi na to, że, że teraz tak naprawdę rzadko się już chodzi do, do, do szewca, tylko wymienia się, wymienia się te buty. Niejednokrotnie, mimo że sobie życie ułożyłem zupełnie w innej branży, to, to nieraz sobie tak myślę, że, że mógłby scenariusz mojego życia zupełnie inaczej się potoczyć i patrząc na to zapotrzebowanie, które jest teraz, właśnie takie buty robione, oczywiście może nie w takiej, nie w małych miejscowościach, natomiast w takich dużych ośrodkach, cieszy się też dużym, dużym powodzeniem i sukcesem. Sukcesem. Nawet znam takie manufaktury, które, które prowadzą właśnie taką produkcję, produkcję takich małych, małych serii butów z prawdziwej, z prawdziwej skóry.
Nazywam się Władysław Cuprych, mieszkam w Jarocinie, a w tej kamienicy mieszkałem w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa.
Yy, mieszkałem razem z moją żoną, w siedemdziesiątym siódmym wzięliśmy ślub i z teściami. Było to skromne mieszkanie, bo stosunkowo może duże, ale tylko pokój z kuchnią. Od strony rynku, jak się patrzy teraz na kamienicę, to na pierwszym piętrze te dwa pierwsze okna, to była duża sypialnia. I tam spali teściowie generalnie. My natomiast od strony podwórza, no kuchnia i łącznie nasza sypialnia. A tak rynek, no pamiętam dokładnie w te pierwsze lata, pierwsze lata, pierwsze festiwale, no to wtedy było tutaj, to tu była klatka, drzwi tylko takie niezamykane, no to spali cały korytarz, nie?
O!
No, to, ten pierwszy, czy pod ratuszem, wszędzie, to oni wszędzie spali, nikt nikomu patrzył tylko, żeby nie nadepnąć jak rano do pracy, nikomu ci tam <laughs> ta młodzież nie przeszkadzała, ale to tak było, było potem stan wojenny. Na przykład e, e, teściowa miała, znaczy mama miała problemy, musiała o, o pozwolenie występować, jak ona codziennie do Krotoszyna dojeżdżała, nie? No to trzeba było mieć specjalną przepustkę, bo tak to, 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 to nie, nie można było chodzić, szczególnie przed szóstą, jak na pociąg, nie? To dopiero. Nie? Tak, w sobotę, no to wszyscy chodzili z plackami, nosili do piekarza.
Tak?
Na Wrocławskiej, po lewej stronie, tam zaraz na początku, nie, nie na Wrocławskiej, na Śródmiejskiej. Po lewej stronie tam było w podwórzu jakaś taka duża piekarnia. Teraz nie wiem, czy to jakieś, chyba nie nawet, obuwie wcześniej. Zaraz jak się zaczyna Śródmiejska. To wszyscy z tymi blachami <laughs> chodzili. Pamiętam raz taki numer, że bo każdy tam kładł kartkę. To jest moje, nie? I kiedyś ja nie zanosiłem i tak i poszedłem po odbiór. No i przyniosłem nie swój, nie? Bo podobna blacha, tak? Bo kartka się podpaliła. Także <laughs> praktycznie tu poznałem moją żonę. No. Znaczy może nie, nieprecyzyjnie, ale, ale pamiętam, bo y, y, krótko pracowaliśmy razem. Żona przed studiami trochę pracowała w obecnym Gopolu, a wtedy się nazywała. Pamiętam, że któregoś dnia, nie, nie wiedziałem dokładnie, gdzie mieszka i ja przechodząc, nie wiem czy, przypuszczam, że chodziłem specjalnie, bo wiedziałem, że na rynku. Nie? <laughs> Wiedziałem.
Ale szukał pan dokładnego miejsca.
Ale, a, dobra, że na rynku i kiedyś przechodząc tutaj po raz enty, ona akurat wyszła ten i tak niby tak jakbyśmy wpadli na siebie, nie? No i tak, a co? A to tu mieszkasz, a to i tak się, tak się zaczęło. I tak do dzisiaj, no, to możesz sobie policzyć siedemdziesiąt siedem, a dzisiaj jest, jest dwadzieścia dwa. To jest <laughs> czterdzieści pięć lat. Doskonały.
Teraz jeszcze jak ten rynek nam się zazieleni, super miejsce, no. Tak będzie przedłużenie y, y, tego. Ja już tutaj byłem, trochę, y, trochę zwiedzałem, ale y, miałem okazję być też na ślubie tu w tej sali i właśnie tam zauważyłem stare zdjęcia, jak to poddasze jak było i mówiłem do Elżbiety, y, muszę kiedyś, musimy kiedyś przyjść i, i odwiedzić tutaj. No to jest lokal nie do poznania, nie? No. Tam była, no to mówię, taka prawie w ruinie ta kamienica. Pamiętam, że, że jak padało, no to żeśmy latali na strychu z miskami, nie? Żeby tam podkładać, bo nie zawsze, tam gdzie na tej części, gdzie nie było tych desek, no to, to tam zaciekało, nie?
Bo przeciekało.
To pamiętam, że w kuchni było takie miejsce, już wielokrotnie malowane, to jak trochę ciepło, no to robił się taki półbalon na tym, tym i trzeba było <laughs> przekuć, żeby ta woda spłynęła, nie? No, tak to było. Czy rynny tu od, od, od podwórza to jeszcze jakoś to wyglądało, od rynku, ale tu od podwórza to, no to pamiętam, że nieraz wychodziłem, tak jak wczesna wiosna, yy, koniec zimy może precyzyjnie, jak zaczynało wszystko topnąć, to ja wychodziłem na dach i oczyściłem, wyganiałem ten, ten yy, lód, który tam gdzieś zostawał, bo to wszystko ciekło po ścianach zaraz, nie? I wilgoć wchodziła do, do, do środka, no. No ale mieszkałem w centrum rynku, więc to tak.
Przede wszystkim dzień dobry, witamy wszystkich, co nas oglądają albo nie oglądają. Yy, nazywam się Magdalena Deichler. Pracowałam w Zgodzie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku do dwa tysiące czwartego. To tak chyba trzydzieści siedem lat wychodzi. No i przy taki moment, że trzeba było przestać, urodziła mi się wnuczka i dla wnuczki poszłam na emeryturę wcześniejszą.
Dzień dobry wszystkim, nazywam się Barbara Pluta i w, bo nie wiem, czy to chodzi o okres w Zgodzie, czy tutaj.
Tu w kamienicy.
<clears throat> Tu w, w kamienicy zaczęłam pracować od marca dwa tysiące piątego roku, gdyż założyłam własną działalność, ponieważ Zgoda nie chciała prowadzić dalej sklepów drogeryjnych, bo to po prostu chcieli tylko mieć spożywcze sklepy. Bo to było, trzeba było za dużo pieniędzy włożyć w towar, żeby potem coś odzyskać. I, no i dlatego mam to teraz będzie sześć lat, no to tam pracowałam dwanaście lat tutaj.
Tutaj.
No, tak, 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 tak.
W tym miejscu.
A ja w tym miejscu, w tym miejscu piętnaście lat pracowałam. Oczywiście, że tak. To był sklep, no, od, od rana, od, od siódmej chyba do dwudziestej pierwszej mieliśmy.
Dwuzmianowy, yy, siedem dni w tygodniu otwarty, nie? To takie czasy, czasy, yy, gdzie już kartek nie było, ale towar schodził jak ciepłe bułki. Towar schodził jak ciepłe bułki. Było, było momentami były kolejki, nie? To jeszcze są takie czasy, które, które pamiętają, że, że, no, że dość, dość duży ruch w sklepie. Nie było czasu zjeść śniadania, nie było czasu wypić kawy. Kawa pod ladą się kucnęło, popiło się kawki i się pracowało dalej.
A drogeria była tak w połowie samoobsługowa, bo <clears throat> yy, mieliśmy dwie lady, dwie kasy były, ale w większości u mnie jest, klientki są takie w starszym wieku, więc one wolą podejść do lady i czy tam poprosić o krem,
Żeby im podać, żeby im
Oglądnąć do...
podać,
podać, tak.
Tak.
doradzić, czy coś tam. A trochę młodsi to wiadomo, że chcą sami sobie powybierać towar, ale, ale to tak jak to chciał, nie? Albo tak, albo tak. Zawsze frontem do klienta, jak to się mówi.
Tak.
Jak to sobie tam życzy. My ogólnie cały ten towar musieliśmy przenieść tutaj. W ciągu tygodnia chyba żeśmy się musieli przeprowadzić z tam z Wrocławskiej tutaj do, na, na, na ten sklep.
Też roboty.
No to roboty było, no to cały towar, żeby przenieść, to, to ciężko, naprawdę ciężko, ale, ale cieszyłam, no, ale się cieszyłam, że mogłam otworzyć, że własną działalność to raz, że wtedy jeszcze był prezesem pan Florczyk, no i że nam znalazł kawałek miejsca, że mogliśmy gdzieś tu pracować, bo była wtedy opcja albo nas pozwalnia, bo pracy też nie było tak, bo każdy na sklepie już miał jakąś tą swoją załogę i, i tego, i, i albo nas pozwalnia, albo nam coś wyszuka, bo on też miałby problem z tym towarem, co z tym towarem zrobić.
Pomysł się pojawił. Jaki? Mhm. Gdzie to ty?
No i dlatego tu się tak jakoś zaczęło psuć coś tam z tym towarem.
I przejęłaś to wszystko, nie?
Tak, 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 tak. No i on ten towar tutaj zabrał, a wtedy oddał nam ten kawałek. No i tak do tej pory jakoś tak prowadzę tą działalność. No gdyby nie to, że, że to sprzedali, no to podejrzewam, żebym była tutaj dalej, nie? No, ale no niestety po dwunastu latach trzeba było się przenieść. Na szczęście trafiło się inne miejsce też w centrum. Tu było fajnie, tylko że nie było, były schody. To był też jakiś bariera dla, dla klientów, nie?
Bariera.
W większości.
Pan Mikołajczak z Augusto na y, pierwszego czerwca na Dzień Dziecka, no tam jak się człowiek koło niego zakręcił, poprosił, no to się dostawało lody. Dostawało się dwa tysiące tych lodów, w zależności jakie miał możliwości. No to obdzwaniałam szkołę i prosiłam, żeby przyszły panie z dziećmi. Dzieci miały uciechę, myśmy miały, są wspomnienia, jest to tam dokładnie udokumentowane, rozdajemy te lody i zdjęcie nam ktoś tam zrobił. To, to zdjęcie to nam ktoś przyniósł, to ktoś obcy zrobił to zdjęcie. Bo to tak nie było, że człowiek miał aparat i robił zdjęcia, nie? No.
Taka słodka niespodzianka na Dzień Dziecka.
Tak, tak, było to sympatyczne, miłe i te dzieciaczki później y, malowały różne obrazki, sprzedawczynie malowały, że rozdajemy te lody, takie piękne, że pamiątki, no jakoś tak, mm, musiałabym dobrze poszukać, może bym coś znalazła. No, różne podziękowania się dostawało od tych dzieciaków, bo yy, na rynku było świętowanie, były petardy, były, były zim-, ognie, takie, takie te, te mm, fajerwerki.
Fajerwerki. Tak?
I było nad nami, nad sklepem, miesz-, mieszkała pani Szczelczy, Szczelczyk się nazywa, Szczelczyk chyba. No. I oni opuścili to mieszkanie i tam nie został zabezpieczony komin. Tam wpadła najprawdopodobniej iskra, ta iskra się tak tam, to nie był pożar jakiś płomieniem, ale wypaliło to dziurę, bo to była glina, to było drewno, wypaliło dziurę i spadło wprost przy regale, gdzie był spirytus.
Zaczęła tlić.
To dwie czy trzy butelki spirytusu się rozbiły i, i się ten pożar zrobił na sklep.
Przez ten spirytus.
I może no nie tyle się nam spaliło, ile nam się skopciło towaru, bardzo zniszczyło dużo, nie? Także no, był to, był to, był to dla mnie bardzo trudny okres, także no mówię wam to dlatego, że żeby to historia tam jakoś yy, datę, datę nie pamiętam. Listopad to było na, na chyba na, na Marcina, czy jakoś, czy na Dni Miasta święto było. Tak. Marlboro. Tak się zrobiło okres, że Marlboro wywozili gdzieś z, do Berlina, czy gdzieś tam handlowali tym Marlboro. No i koleżanka też Marlboro, ktoś trzy lagi bierze Marlboro, trzy po dziesięć, takie to były takie lagi, myśmy na to mówili. Położyła na ladę i za chwilę klient mówi, że, że nie ma tyle pieniędzy i dwie oddał, a jedną tylko wziął. I ona to Marlboro sprzedała za chwilę komuś następnemu. Się okazało, że jest steropian. I myśmy już były posądzone, że to tak.
Że to panie oszukały.
No. Ale też żeśmy, żeśmy tego złodzieja znalazły. Też żeśmy, tak żeśmy długo krążyły, tak my, kto to był? Był cyrk na kółkach.
Wszyscy Magda, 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 bo uchodziłam za Magdę w sklepie, no i mieliśmy sklep Magda, pawilonik, Zgoda miała na narożniku wrocławskiej, a Wolności. Taki pawilonik tam był, tam lody, czy nie pamiętam co było tam w tym sklepiku. Taki był, nie? Ga- gastro, lody tam były chyba. No i słuchajcie, i z brygady remontowej wysłali chłopaka, ty ino grzejnik zanieś do Magdy, bo, bo tam dziewczyny marzną, wiesz, bo tam jest chłodno w tym, w tym pawilonie. Zanieś no tam do tej Magdy yy, grzejnik elektryczny, żeby się dogrzały. On wchodzi do mnie do sklepu i mówi: pani kierowniczko, pani kierowniczko, przyniosłem grzejnik. A po co ty mi ten grzejnik tochasz tutaj do tego sklepu? No bo wie pani co, bo do Magdy mam go zanieść, do Magdy, no to ja, pani Magda, no pani Magda, no to przyniósł do Magdy. I od tego czasu po remoncie, po nowej elewacji sklepu było napisane Magda. Delikatesy Magda.